Komisja Nadzoru Finansowego została powołana po to, by stać na straży stabilności rynku finansowego, bezpieczeństwa jego uczestników i zaufania obywateli do instytucji finansowych.
Najwyższa Izba Kontroli odkleiła się od rzeczywistości w kwestii giełdy.
Bo nadzór ten nie może być fasadowy, nie może być formalnością.
Mówiąc zupełnie obrazowo, ten dialog u KNF-u z kontrolerami NIK wygląda trochę tak, jak próba przekonania osób, które twierdzą, że Ziemia jest płaska, że jednak tak nie jest.
Działania KNF zamiast wzmacniać zaufanie do rynku, przyczyniły się w tych przypadkach do jego osłabienia. To organ, który ma chronić interesy inwestorów, zapewniać przejrzystość i przeciwdziałać nadużyciom, bez względu na to, czy dotyczą one dużych banków, spółek giełdowych czy drobnych akcjonariuszy.
Najwyższa Izba Kontroli masakruje raportami Komisję Nadzoru Finansowego. W konfrontacji o tym, kto odpowiada za afery Polnord, Getin, Ursus i Banku Apeksowego. Gośćmi Sylwestra Latkowskiego m.in. była prezes, obecnie likwidator Polskiego Banku Apeksowego Anna Zwierzchowska, były prezes Ursus Karol Zarajczyk. Najwyższą Izbę Kontroli będzie reprezentował Janusz Pawelczyk, a Komisję Nadzoru Finansowego Jacek Barszczewski. Niedziela 9 rano na żywo na kanale YouTube Konfrontacja.